Hejka, witajcie na moim kanale. Dzisiaj tutaj jesteśmy w domku w wiosce i tu jest mój dywan. Tak dobrze widzicie. Dywan w kształcie zombie. I dzisiaj, nie wiem, dzisiaj nie wiem, co za bardzo będziemy robić. Oczywiście zostawcie lajka i subka. Ale będę pokazywać kilka fajnych mebli. Ale my już będziemy zaczynać, żeby nie marnować odcinka. E, jakiś głupi Steve. No dobra. To był do tej pory nasz zlew, w którym nie było wody jeszcze, bo nie nalałam. Bo mi się nie chciało, szczerze. Więc no. Ale teraz wam pokażę, jak zrobić najpiękniejszą umywalkę, którą widzieliście kiedykolwiek na świecie. Nigdy takiej nie widzieliście, mówię wam. Mówię wam, nigdy takiej pięknej umywalki nie widzieliście. Bierzemy sobie bloki, po prostu białe. I robimy sobie tak, tutaj, tutaj. Ja nie wiem, czy to się da w Kawaii Worldzie. Wiem, że w innych grach to się da. Tutaj trochę umywalka zżółkła. Tak mi się zdaje. Ojoj. Nie. Nie da się tak w Kawaii Worldzie. Bez sensu. A w innych grach się tak da. To jest nienormalne. Dobra, i, i nieważne, nie poddajemy się. Jeszcze jeden jest sposób na zrobienie tego. Tada! Jeszcze tutaj. I tutaj, żeby nie było. No i teraz wlewamy sobie na spokojnie wodę. Tutaj, żeby było, że faktycznie skądś ta woda leci. Bierzemy sobie to, z tego co mi się zdaje. O, no proszę. Nie wiem, do czego to jest. Boże, co ja robię? I co ja zrobiłam? I mi ktoś powie, co ja zrobiłam. Co się tu stało? Nie. Ej, czy mi się zdaje, czy to są wieszaki na zbroję? Bo mi się faktycznie zdaje, że to są wieszaki na zbroję. Hmm, trzeba sprawdzić. Wezmę sobie bluzkę. Triphive fa... Hack. Zobacz, yy, widzimy się, jak się dowiem, co to znaczy. Nie. Sprawdziłam, co to znaczy w tłumaczu i wyszło mi potrójny haczyk, więc za bardzo nie wiem, co to ma znaczyć. Ale nieważne. Może nieważne, nie wiadomo. Ale my sobie przejdźmy do... Nie mam pojęcia czego. Jesteśmy na kreatywie.
Tak sobie po prostu zaczęłam grać w Creative'a. Um, to są moje konie. Dzień dobry. Ale my dzisiaj się wami nie zajmujemy. I sobie tutaj polecę. E, co my tu mamy zrobione? Za bardzo tu rzeczy nie budowałam, tylko tu chciałam zbudować, nie wiem jeszcze co. E, więc no. Zastanawiam się nad jakimś sklepem z ubraniami właśnie. E, więc właśnie zbudujemy sobie sklep z ubraniami. I myślę, że tutaj będzie spoko miejsce na to. A my się widzimy, jak zrobimy już trochę ścian i taki jakby szkic tego wszystkiego. Biegnie mały zombie. Ogólnie połowę mam już zrobioną. Zaplanowałam, że... Yy, czekaj, co się z tym stało? Mm. Jakby tutaj i tutaj, jakby tutaj powinny być drzwi. Więc, więc czeka, poczekajcie. Tutaj miały być drzwi. O, no to możemy zaczynać. Myślałam, że tutaj i tutaj będą okna. Um, tutaj i tutaj będą drzwi. Oczywiście nie tylko tutaj. Tu będą, no. Tu będą okna, tu będą okna, tam, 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 tutaj. Będzie dużo okien. Więc no, ja się zabieram za budowaniem. Ale jak macie jakieś pomysły, co mogę zrobić tam w tych kratach, no to możecie pisać w komentarzach. A ja tutaj lecę dalej. Proszę bardzo. Budujemy. Budujemy. Potem będzie najgorsze, jakby ja nienawidzę tego robić, czyli dach. Jak zwykle trzeba dach zrobić. W tamtym domku moim dużym to już się miło robiło aż ten dach, bo był taki fajny do zrobienia. No dobra, jak zwykle nie był aż tak fajny. Każdy dach nie jest aż tak fajny. Ja by się chciało, żeby był fajny. Nie da się zrobić chyba idealnego. A to już nie wa... Czy to pająk był gdzieś? Nie wiem, nieważne. Nieważne to były, było. Było, będzie.
Ten sklep jest bardzo wysoki. Jakby nie jest wysoki. Aż tak. No dobra, nieważne. Nieważne. Nasiołko tu pobudujmy. Nie wiem, czy to akurat powinno być takie duże, bo w sumie nie ma za dużo e, zbrojek. Ale na pewno to będą może jeszcze jakieś mieczyki, ale nie wiem. Najważniejsze to będą ubranka. Ale szkoda, że tu nie ma tych manek stojaków, tych takich na ubrania. Ja wiem, że w innym Minecrafcie miałam. Były jakieś takie kolorowe. Gdybyśmy mieli te stojaki na zbrojki, to było o wiele łatwiej i by można było robić dużo fajnych rzeczy. A my już tu się tak zagadaliśmy, że, że ten, że już kończymy dach. Ale nie będziemy robić tego sklepu w, odcinku, w tym odcinku, tylko może najwyżej w jakimś, albo poza odcinkiem to dokończę, albo ten. My w tym odcinku, no tylko tutaj rozbudowali, o jeszcze tu. Podbudowaliśmy tu sobie szkielet tego. Nie szkielet. Nie. Patrzcie, co tu stoi. No teraz tu. Nienawidzę tego. Ja wiem, jak to się nazywa, ale mam już brak słów. Dobra, nieważne, jakoś może wytrzymam. I jakoś. Moja biedna krówka. W ogóle właśnie moja farma, moja farma, moja farma. Boże święty, co się tu dzieje? E. Moje dynie już tu pięknie rosną. I arbuzy w sumie też. Tutaj już pięknie mamy. Super. Tutaj już mamy pięknie ten. O Boże, trawa wam tu zarosła. Przepraszam. No właśnie, kto tu chciał uciec? Och, już wam tu pozamieniam na trawę. Trzeba im tu dodawać jedzenie. One tu to wyjadają. Soj się!
Pioruny. Widzicie to? Em, zastanawiam się, czy zrobić im tu jakiś ten, żeby nie umarły mi tu. Wszystko tu jest okej. Dzieci tu żyją. Ale dobra, dopóki ja mogę, jakoś daję radę, przeżyję to, chyba, mam nadzieję. To zrobimy im znowu Steve, jakiś Steven, czy kto to tam był? Zrobimy im tu taki na szybko daszek, żeby im tu nie padało. Dacie radę? Czy nie za bardzo? Przeżyjecie to, mam nadzieję. Raz. Tutaj. Jakby, chyba to powinni przeżyć, ale i tak im zrobię tu ten daszek, żeby jakoś to wyglądało, a nie, że wypuszczam tu zwierzęta. No. Nie wygląda to, jak ma wyglądać i spadam. Już wam tu zamykam. Tu już im nie pada. Tak, tu już im nie pada. Czyli technika, czy co to tam, jak to się tam mówi, tego Minecrafta jest realistyczna. Chociaż trochę. Bo tutaj pada, tu już nie. O, jajeczko nam tu wyszło. Dzień dobry, jajko. Już tu wam padać nie będzie. Chyba. Chyba że ta technika Minecrafta się popsuje. Czy tam w ogóle realistyczne. Dobra, nie pada wam tu. A ciekawe, czy oni lubią sianko. Czy w ogóle te zwierzaczki tu lubią sianko. Mam nadzieję, że jakby lubiały, to im mogę tutaj dać. Trochę. Um. Tylko najpierw gdzie? O, tu jest to sianko. Lubicie sianko? Tutaj lubicie sianko?
Tutaj lubicie sianko? A tutaj lubicie? No dobra, chyba tu nikt nie lubi sianka. Patrzcie, jaka ponura pogoda się nam tu trafiła na odcinek. Tu pełno jajec leży. Ja to sobie je zbiorę. No i uciekam do domu. I mój tutaj pap. No tak jak chyba ktoś może pamiętać, yy, dom się spalił. W cudzysłowie. Dobrze słyszeliście, dom mi się spalił. U, anime! Nie! Szłam. Jakieś fajne obrazki. O! Idealny telewizor. Patrzcie, jaka burza. A villagerki po, w domach? No. Jak widać, nikogo nie ma. Popatrzę, czy w ogóle któraś przeżyła. Wywaliło mnie z gierki. Chyba to przez tą burzę. Em. Dobra, jesteśmy w domu. Ale żadnej pani tutaj nie mamy. Villagerki żadnej. Więc no. Nie będzie to tak wesoło. Ale się prześpię, bo można chyba. Eee. Nie mogę się przespać. Myjemy rączki. Boże święty. Chcę iść do wanny. No znowu Steven. Boże, czekajcie. Okej, jakoś żyję. Ech. Jest dywan nudny. Ja nie chcę mieć takiego dywanu. Ja wam pokażę, jak wygląda dywan prawdziwej osoby. Fajnej takiej. Tik. Tik. Raz, dwa, raz. Ups.
Ja myślę, że będzie bardzo duży dywan. Tak na połowę chałupy. Ja myślę, że tyle starczy. Rachu, ciachu. Taki dywanik. Ten odcinek pewnie nie będzie dla was za ciekawy. No, ale nie mamy tu nic robić w tą pogodę. Boże, coś. Patrzcie! Tu się zrobią takie malutkie serduszka. Widzicie te serduszka? Takie mm, mm. Takie o! Ej, wyszło mi serce i bo. Zauważyliście? To jest by, a tu jest o. Ale ja wam coś pokażę. Mam taki dywan. Po co mieć taki dywan? Jak tu na przykład mogę mieć dywan taki. P, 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 p. No, no i mamy dywan. Tam jest strych i pajęczyny i w ogóle. Wszystko co straszne. Nie ma tu jeszcze dachu, nie zbudowałam. W skrzynkach nic tu na razie nie mamy. Chyba że coś jest. O, nie, nie ma. No, ale już. Ten odcinek nie miał być taki długi i za ciekawy. Nie było tu nic za dużo do robienia. Więc ja w tą brzydką pogo... Ej, patrzcie! Wyszły! Pewnie, bo już burzy nie ma. Ej, czekaj, czy ja się mogę przespać? Biegniemy, biegniemy. Ym. Y, szybko, szybko, szybko! Y, y, y. Idę do łóżka, idę do łóżka. Mogę, mogę, mogę? Nie mogę! No dobra, ale ja będę się z wami ogólnie żegnać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, a może i nie. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, subika, a ja się z wami żegnam. Pa!